Sprawiedliwość Boża właśnie wkracza w twoją historię, jak poranne słońce, które rozdziera noc bezsenności i cicho zbieranych łez. W niebiańskim trybunale zapadł wyrok, który dotyczy wszystkich chwil, gdy twoje serce krzyczało, a usta milczały, by nie pogłębiać ran. Ten wyrok nie jest oparty na opiniach ludzi, na ich kaprysach czy zmiennym nastroju tłumu. Jest oparty na niezmiennym charakterze Boga, którego miłość idzie zawsze w parze z prawdą, a miłosierdzie nigdy nie kłóci się ze świętą sprawiedliwością. Jeśli kiedykolwiek czułeś się oskarżony przez kogoś, kto nadał kłamstwu pozory prawdy, dziś usłysz w duchu dźwięk pieczęci przybijanej na niebiańskim dekrecie. Niewinny, chroniony, uhonorowany. Ten dźwięk odbija się echem w twojej przeszłości, zbiera rozproszone dowody twojej lojalności, podnosi cię z kolan i stawia na miejscu, które od początku było ci przeznaczone. Kiedy inni budowali narrację wokół twoich porażek, Bóg pisał ciszą rozdziały, których jeszcze nie znałeś. Każde westchnienie, które wypuściłeś w pustce nocy, zostało zapisane jak w księdze dowodów. Każde ciche Boże ratuj stało się niewidzialnym argumentem na twoją korzyść. Dzisiaj niebo otwiera tę księgę na oczach wszystkich mocarzy osądu i pokazuje, jak miłość potrafi zdemaskować kłamstwa, nie uciekać się do nienawiści i nie kopiować agresji, lecz przywracać godność tym, którzy zostali jej brutalnie pozbawieni. Właśnie dlatego to, co wydawało się końcem, jest wstępem do rozdziału o triumfie. Niebiański sędzia wstaje, a kiedy on się podnosi, całe stworzenie zamiera w ciszy szacunku, bo słowo, które wypowie, stanie się nową rzeczywistością. Może długo czekałeś, aż cokolwiek zmieni się na twoją korzyść. Liczyłeś dni, odkładałeś marzenia na górną półkę z obawy, że znów ktoś je zepchnie na podłogę. Czasami zaczynałeś wierzyć, że pozytywne zakończenia są tylko domeną książek, filmów i historii innych ludzi. Jednak Bóg nie buduje nadziei z papieru i atramentu. On tworzy ją z żywego słowa, które wyszło z Jego ust, by nigdy nie wrócić puste. Jeśli Jego obietnica skierowana do ciebie brzmiała: Twoja sprawa znajdzie ukojenie, to dzisiaj widzisz jej wypełnienie. Nie dlatego, że twoi oskarżyciele się nawrócili, lecz dlatego, że prawda dostała głos, a kłamstwo straciło publiczność. Zauważ, że sprawiedliwość Boża nie kieruje się logiką zemsty, choć łatwo byłoby pragnąć odwetu. On wie, że ziarno goryczy rodzi cierpkie owoce, które zatruwają także tych, którzy pragnęli jedynie zadośćuczynienia.
Dlatego Bóg wymierza wyrok tak, abyś nie musiał nosić jarzma żalu do końca swoich dni. On naprawia reputację, zabezpiecza przyszłość, przywraca ci głos, ale jednocześnie wyciąga z twego serca żądło chęci odwetu, abyś jutro nie stał się kopią tych, którzy cię ranili. Sprawiedliwość Boża to chirurg precyzyjnie oddzielający prawdę od kłamstwa, ranę od trucizny, ofiarę od skutków przemocy. Kiedy więc usłyszysz pierwszy szmer zmian, nie bój się. Wybaczenie nie oznacza zaprzeczenia krzywdzie, lecz ogłoszenie, że krzywda nie ma prawa determinować reszty twojego życia. Twoja historia nie kończy się w miejscu największego zranienia. Bóg wprowadza cię do przestrzeni, gdzie łzy wyparowują w świetle Jego łaski, a każde skradzione słowo zamienia się w świadectwo. Ludzie zobaczą różnicę między plotką a dowodem, między szeptem oskarżeń a donośnym głosem prawdy. Twoje odrodzenie stanie się argumentem, którego nikt nie obali, bo będzie nim twoje własne życie, pełne nowego blasku i spokoju. Pomyśl o Dawidzie, który przez lata uciekał przed Saulem, niesłusznie podejrzewany, niesprawiedliwie ścigany. Pomyśl o Józefie zdradzonym przez braci, sprzedanym, uwięzionym, fałszywie oskarżonym. Ani jeden, ani drugi nie zobaczył natychmiast nagrody. Ich nagroda dojrzewała w ciszy, podobnie jak pszenica, która ziarno po ziarnie zapuszcza korzeń pod ziemią, zanim zobaczymy zielony kłos. Twoja sprawiedliwość też dojrzewała ukryta, dzięki czemu nikt z zewnątrz nie mógł jej wyrwać przed czasem. Teraz jest gotowa, by wyjść na światło dnia. I tak jak Józef obejmował braci, którzy go skrzywdzili, tak twoje serce otrzyma łaskę przebaczenia i wolność, której nie da się kupić. To będzie największe zwycięstwo, niezniszczona miłość w sercu człowieka, którego próbowano złamać. Nie chodzi tylko o reputację czy o materialne zadośćuczynienie. Chodzi o to, że przez lata wmawiano ci, iż jesteś mały, winny, słaby albo niepotrzebny. Dziś brakującym puzzle twojej tożsamości staje się Boża perspektywa. Sprawiedliwość to także znak dla twojej duszy. Nie jesteś definicją cudzych osądów. Jesteś tym, kogo ja wybrałem i umiłowałem. Ten znak jest jak pieczęć królewska, której nikt nie jest w stanie podrobić. Nosząc ją na sercu, możesz wejść w nowe miejsca, w których wcześniej zamykano drzwi. Możesz mówić z odwagą, bo nie mówisz już o sobie samym. Opowiadasz historię Boga, który interweniuje.
A co z tymi, którzy cię upokorzyli? Bóg nie zapomniał o ich uczynkach, lecz Jego celem nie jest jedynie ich zawstydzić. On pragnie, by zobaczyli w tobie dowód mocy miłości i sami zapragnęli zmiany. Twoje wywyższenie staje się zaproszeniem do refleksji dla tych, którzy wciąż tkwią w błędzie. To trudne, ale potrzebne. Oddać Bogu miejsce w roli sędziego, a samemu żyć wolnym od spirali odwetu. Twoje odnalezione świadectwo może stać się pierwszym promieniem w czyjejś ciemności. Wtedy zwycięstwo nie jest już prywatnym triumfem, lecz zapachem życia, który rozchodzi się dalej, dotyka obcych ludzi i nagle budzi głód dobra w sercach, które uważali za martwe. Pozwól więc, aby radość przyszła nie jak krzyk euforii, lecz jak spokojny potok, który nawadnia spragnioną ziemię twojej duszy. W najbliższych dniach przekonasz się, że drzwi, które kiedyś wyważono, zostaną naprawione, a klucz wręczy ci sam Bóg. Zacznie się też szept w twoim wnętrzu, delikatny, lecz stanowczy. Idź naprzód, nie oglądaj się. Ten głos będzie twoim codziennym adwokatem, przypominającym, że żaden akt oskarżenia już ci nie grozi. Raz wybawiony, wybawiony naprawdę. Raz oczyszczony. Czysty na zawsze, bo krew, która cię usprawiedliwiła, jest wieczna i nie traci mocy. Sprawiedliwość Boża nie zatrzymuje się jednak na granicy twojej osobistej ulgi. Ona otwiera możliwości, o których milczałeś, bo bałeś się, że zostaniesz znów odepchnięty. Teraz nadszedł czas, by wyjąć z szuflady te marzenia, których było ci żal nawet wspominać. Jeśli kiedykolwiek chciałeś podjąć się dzieła pomocy innym, a rezygnowałeś, bo czułeś się zbyt pokiereszowany, dziś posiadasz kapitał wiarygodności. Twoje rany uzdrowione Bożą ręką. Ludzie ufają świadectwu bardziej niż teorii. Gdy opowiesz, przez co przeszedłeś i jak zostałeś uratowany, otworzą się uszy tych, którzy dotąd byli głusi na kazania. Nie bój się też, że Bóg zapomni o detalach twojego zadośćuczynienia. On zna liczbę twoich milczących nocy, ilość łez, które wsiąkły w poduszkę. Zna też każdą utraconą okazję, zamkniętą furtkę, zgaszoną iskrę. Jego rekompensata jest dokładna, lecz nie zawsze przychodzi w tej samej formie, w jakiej wyszła strata. Może straciłeś dobrą opinię, odzyskasz ją powiększoną o autorytet, który przyciąga ludzi spragnionych prawdy. Może straciłeś finanse, zobaczysz otwarte drzwi do źródeł, których wcześniej nie znałeś. Może straciłeś pokój. On da ci spokój tak głęboki, że stanie się fundamentem twojej codziennej decyzji, by wybierać dobro. Zauważ, że twoja historia staje się księgą nadziei także dla przyszłych pokoleń. Twoje dzieci, twoi uczniowie, twoi przyjaciele zobaczą, jak długo milczałeś, a jak głośno mówi dzisiaj rezultat cierpliwej wiary.
To uczy, że warto czekać, warto ufać, warto nie rezygnować z prawości tylko dlatego, że wydaje się nieskuteczna w świecie szybkich osądów i klikanych oskarżeń. Bóg uczynił z twojego cienia tło dla światła, aby kontrast był niepodważalny. Gdy kiedyś ktoś zapyta cię, jak przetrwać fałsz i upokorzenie, twoje słowa będą miały wagę, bo nie będą teorią. Będą żywym zapisem interwencji Najwyższego. Dlatego dzisiaj podnieś głowę nie z pychy, lecz z uzasadnionej godności. Nie musisz krzyczeć, że wygrałeś. Twoje życie to pokaże. Nie musisz bronić się przed każdym starym kłamstwem. Bóg unieważnił je aktem swojej prawdy. Pozwól, by łaska była twoim językiem, a pokój twoim ubiorem. Wejdź w nowy dzień jak w salę tronową, pewien, że zostałeś zaproszony przez samego Króla, a zaproszenie to nie ma daty ważności. A zatem pozwól, by ta chwila zapuściła korzenie w twoim wnętrzu niczym drzewo zasadzone nad strumieniem, które czerpie wodę regularnie, nie obawiając się ani suszy, ani burzy. Wielu ludzi wierzy, że gdy przychodzi sprawiedliwość, wszystko zmienia się w jednej sekundzie. A jednak często jest to proces podobny do wschodu słońca. Najpierw pojawia się chłodny błękit, potem pierwszy różowy poblask, aż wreszcie promienie stają się tak jasne, że nikt nie wątpi, iż noc naprawdę minęła. Twój świt już trwa. Może nie widzisz jeszcze pełnego blasku, ale czujesz subtelne ciepło na skórze duszy. To dowód, że światłość jest w drodze i nic jej nie zatrzyma. W tym okresie przejściowym, gdy stare historie jeszcze próbują szukać twojej uwagi, a nowa pieśń łaski dopiero nabiera głośności, szczególnie uważaj na to, czym karmisz serce. Niegdyś słyszałeś wiele negatywnych słów, że nie dasz rady, że to, co się stało, zdefiniuje cię na zawsze. Teraz zamień je na dialog z Bogiem, który mówi: oto czynię wszystko nowe. Naucz się rozpoznawać podszepty strachu i odróżniać je od boskiego natchnienia. Lęk każe ci patrzeć w lustro przeszłości. Duch Święty każe ci patrzeć w okno przyszłości, z którego widać krajobraz spełnionych obietnic. Może myślisz, że na drodze do swojej pełnej rehabilitacji jesteś sam, ale niebo działa przez ludzi, więc spodziewaj się sojuszników tam, gdzie dotąd widziałeś jedynie zamknięte twarze. Kiedyś przez oszczerstwa odwrócono się od ciebie ci, których uznawałeś za najwierniejszych. Teraz Bóg przyprowadzi osoby zdolne uszanować twoją historię i pomnożyć twój potencjał. Niekiedy będą to ludzie zupełnie nowi, innym razem ci sami, którzy cię niegdyś zawiedli, wrócą z szacunkiem i skruchą.
Nie musisz z góry decydować, jak bardzo ich wpuszczasz z powrotem do życia. Pozwól mądrości wzrastać razem z łaską. Sprawiedliwość nie wymaga, byś rezygnował z granic, wymaga jedynie, byś nie nosił urazy, która zamienia serce w kamień. Zacznij także patrzeć na swoje zwykłe, codzienne czynności przez pryzmat nowej tożsamości. Poranek, w którym wstajesz do pracy, nie jest kontynuacją czasu upokorzenia. To scena, na której objawia się człowiek odkupiony. Kiedy robisz zakupy, prowadzisz rozmowę, siedzisz w autobusie, pamiętaj, że nosisz w sobie niewidoczny dla oczu innych dokument uniewinnienia, wystawiony i podpisany krwią Chrystusa. Ta świadomość nie czyni cię dumnym w sposób wyniosły, lecz pewnym w sposób pokorny. A świat potrzebuje takiej pewności. Pewności, która nie drwi, lecz zachęca, która nie potępia, lecz podnosi, która nie obnosi się zwycięstwem, lecz dzieli nadzieją. Nie zapominaj też, że sprawiedliwość Boża ma wymiar proroczy, to znaczy, że uderza jak fala teraz, a zarazem niesie ziarna przyszłych świadectw. Owoce tego, czego doświadczasz, objawią się w miejscach i czasach, których dziś jeszcze nie możesz przewidzieć. Być może przyjdzie dzień, w którym ktoś zupełnie obcy podejdzie do ciebie i powie: Twoja historia dała mi odwagę, bym wrócił do Boga. Będziesz zdumiony, bo zrozumiesz, że ta sprawa nigdy nie była tylko twoją sprawą. Była sceną, na której Boża dobroć chciała zostać pokazana szerszemu światu. I tak twoje łzy zamieniają się w nasiona odwagi dla innych, a zatem idź dalej, lecz bez pośpiechu. Sprawiedliwość Boża nie toleruje presji populistycznych okrzyków, ani terminów wyznaczonych przez ludzką niecierpliwość. Kiedy On kształtuje narrację, wszystko ma swoje tempo. Gąszcz przekonań musi zostać przycięty, gleba serca przekopana, by nowe korzenie znalazły miejsce na wzrost. Nie lękaj się chwil ciszy, to wtedy rośniesz najmocniej. Nie przerażaj się etapami, gdy nic spektakularnego nie widać. W głębi gleby rodzi się stabilność. Jeśli czujesz ciągle echo dawnych opinii, przypomnij sobie, że Bóg nie zdejmuje z ciebie starego imienia po to, by zostawić cię anonimowym. On nadaje nowe imię, w którym brzmi obietnica. Ukochany, usprawiedliwiony, wybrany. To imię jest jak podpis na twojej przyszłości. Powtarzaj je w myślach, gdy stawiasz kroki w kierunku nowych zadań. Nawet jeżeli inni jeszcze nie potrafią zobaczyć ciebie w takiej perspektywie, to właśnie twoje świadome chodzenie w prawdzie stanie się lustrem, w którym odbije się Boża definicja ciebie.
Warto też zastanowić się, co z talentami, które zakopałeś z obawy przed kolejną krytyką. Sprawiedliwość Boża nie jest wyłącznie chirurgiem naprawiającym ranę, jest również trenerem, który zachęca, by mięśnie nadziei znów podniosły coś cięższego niż zwątpienie. Jeśli dawno temu chciałeś pisać, komponować, pomagać ubogim, uczyć dzieci, leczyć chorych, zapytaj Boga, jak włączyć te pragnienia w nowy rozdział. Nie spiesz się, lecz słuchaj, w jaki sposób łaska układa drogę krok po kroku. Odkryjesz, że każda pasja może być narzędziem, przez które rozprzestrzenia się zapach sprawiedliwości, zapach przebaczenia, wyzwolenia i twórczej nadziei. Nie odrzucaj jednak procesu wewnętrznego uzdrowienia, myśląc, że wystarczy publiczne uniewinnienie. Stare kłamstwa potrafią odzywać się szeptem, kiedy jesteś zmęczony. Dlatego regularnie zanurzaj serce w Bożym Słowie. Ono promieniuje prawdą, która nie zna kompromisów. Czytaj psalmy o ocaleniu, proroctwa o odbudowie, Ewangelię o zwycięstwie światła nad ciemnością. Karm umysł świadectwami tych, którzy przeszli podobną drogę. Niech w twoich uszach rozbrzmiewają historie, które Bóg zrealizował, by wzbudzić w tobie świętą odwagę. Jeśli uczynił to dla nich, uczyni i dla mnie. Może pojawi się chwila, w której zapragniesz, by sprawiedliwość była bardziej widowiskowa, by ci, którzy cię zranili, jak najgłośniej przyznali się do winy. Wtedy pamiętaj, najgłośniejsze zwycięstwa bywają te, o których mówi się szeptem szacunku, bo są oczywiste dla wszystkich bez potrzeby krzyku. Głośniej niż jakakolwiek satysfakcja przemówi twoja stabilność, twoja konsekwencja w dobru, twoja cisza pełna pokoju. A gdy ktoś zapyta, skąd ten pokój, odpowiesz, że pochodzi z łoża sprawiedliwości, które Bóg rozpostarł nad twoją historią. W nadchodzących miesiącach zobaczysz również, jak Bóg wykorzystuje okoliczności, by potwierdzić wyrok uniewinnienia. Niekiedy będzie to awans zawodowy, gdzie wcześniej groziło ci zwolnienie. Innym razem uzdrowienie relacji rodzinnych, o których myślałeś, że pękły na zawsze. Czasem będzie to nowa wspólnota, w której znajdziesz przyjaciół gotowych współdzielić życie bez podejrzliwości. To wszystko będą pieczęcie potwierdzające, że sprawiedliwość nie jest teorią, lecz rzeczywistością, która dotyka realnych zdarzeń, miejsc i ludzi. Pamiętaj jednak, że sprawiedliwość i miłosierdzie idą ręka w rękę. Jeżeli pragniesz widzieć społeczność uzdrowioną, módl się nie tylko o własną radość, lecz i o przemianę serc tych, którzy błądzili. To nie znaczy, że masz bagatelizować krzywdę. To oznacza, że uznajesz, iż pełnia zwycięstwa objawia się wtedy, gdy zło zostaje nie tylko powstrzymane, ale i przemienione. Jeżeli miłość Boża zdołała podnieść ciebie, potrafi też dotknąć tych, którzy kiedyś cię zranili.
Twoja modlitwa staje się pomostem, a Bóg lubi przeprowadzać przemianę po mostach zbudowanych z przebaczenia. Gdy ktoś powie, to to niemożliwe, oni się nie zmienią, przypomnij sobie, że ty też byłeś więźniem narracji, z której nie widziałeś wyjścia. A jednak Bóg otworzył drzwi. Dlatego nie skreślaj nikogo. Ufaj, że ten sam sędzia, który wymierzył sprawiedliwość w twojej sprawie, umie wymierzyć ją również w sercach innych, czasem w najbardziej zaskakujący sposób. Twoim zadaniem jest trwać w prawdzie i chronić granice, a jego zadaniem dokończyć dzieła w zakresie, którego ty już kontrolować nie musisz. Ponieważ przyszłość rzadko przychodzi w jednym wielkim finale, naucz się świętować małe zwycięstwa. Każdy dzień bez poczucia winy – święto. Każda modlitwa wypowiedziana z poczuciem godności – święto. Każdy krok w nowe możliwości, których kiedyś się bałeś – święto. Takie celebracje wzmacniają serce i przypominają, że proces trwa, ale biegniesz we właściwym kierunku. Nie chodzi o fajerwerki, lecz o stały płomień, który ogrzewa twoje wnętrze i oświetla drogę przed tobą. A kiedy przyjdą długie wieczory, w których umysł będzie wracał do dawnej sali sądowej, gdzie oskarżenia brzmiały najgłośniej, zatrzymaj się, weź oddech i przypomnij sobie, kto naprawdę ma ostatnie słowo. To słowo wychodzi z ust Boga i mówi: wykonało się. To nie jest poetycka metafora, to wieczna deklaracja, która raz na zawsze zamknęła dostęp oskarżyciela do twojej tożsamości. Możesz bez obaw wyłączyć echo przeszłości, tak jak wyłącza się zbyteczny alarm, bo wiesz, że teren twojego serca został objęty ochroną niebiańskiego dekretu. I jeszcze jedno, nie pomijaj wdzięczności. Podziękuj Bogu za każdy etap, za łzy, bo nawodniły glebę, za milczenie, bo pilnowało twojej godności, za przyjaciół, którzy zostali, bo okazali się wierni, za tych, którzy odeszli, bo zrobili miejsce nowym. Wdzięczność to klucz, który otwiera kolejne drzwi łaski i zarazem lekarstwo utrzymujące serce w gotowości na jeszcze większe zaskoczenia. Usiądź na chwilę w ciszy, zamknij oczy i wyobraź sobie salę sądową, z której wyszedłeś. Zauważ, że krzesła oskarżycieli są puste, a na środku stoi tylko tron Boga. W jego rękach widzisz księgę twojego życia, lecz zamiast akapitów winy same rozdziały odkupienia. Wsłuchaj się w słowa, które wypowiada: jesteś mój, jesteś wolny, idź i żyj. Niech ta scena stanie się pieczęcią na twoim sercu, pieczęcią, której nic i nikt nie zerwie. Z tą pewnością wstań i zrób pierwszy krok w nowy dzień, ze świadomością, że sprawiedliwość już przyszła, a twoje życie właśnie zaczyna najpiękniejszy rozdział o zwycięstwie miłości nad kłamstwem. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.